Witam wszystkie osoby spod znaku Bliźniąt. Zapraszam Was na karty na miesiąc czerwiec. I karty macie bardzo, bardzo stabilne. Właściwie to za dużo tu się nie nagadam u Was. A przynajmniej nie ma tu żadnych jakichś dziwnych niespodzianek. Wy sami w swojej energii, energii znaku powietrznego, czyli jesteście sobą, jeżeli chodzi o sferę uczuć, marzeń, domu. Mamy piękną kartę, kartę miłości, kartę czułości, wzajemnego zrozumienia. To jest na wasze marzenia, tak? Czyli na to, jak wy byście chcieli, żeby było. No to chcecie normalności, mieć kogoś, na kim można zawsze polegać, kogoś, kto zrozumie wasze potrzeby, nie tylko cielesne, ale i również duchowe, emocjonalne, po prostu idealny partner, doskonały dla was, czy partnerka. Jeżeli ktoś jest w jakiejś relacji niezobowiązującej, to jest tu pragnienie być może, żeby razem zamieszkać, żeby podjąć decyzję o związku bardziej dojrzałym, bardziej zaawansowanym. Jeżeli są jakieś decyzje ważne do podjęcia dotyczące sfery domowej, no to jest dobry czas, jeżeli jesteście w stanie podjąć sami taką decyzję. Albo zachęcić tą drugą stronę, żeby tę decyzję podjęła. Intuicja, taka na co dzień, czyli dobrze wybieram miejsce, gdzie mieszkam. Dobrze się tam czuję. Serce mi podpowiada, że tam będę czuć się szczęśliwy, szczęśliwa i tak właśnie jest. To są bardzo często wybory intuicyjne. Czyli kierując się sercem, wybieramy właściwą osobę, właściwe mieszkanie, właściwy dom, właściwe miejsce. Macie tu stabilizację zarówno finansową, rodzinną, z pracą, z poczuciem komfortu. Jesteście otoczeni osobami godnymi zaufania, jesteście otoczeni rodziną. Powinniście czuć też i wsparcie, że jeden drugiemu pomoże w potrzebie w razie czego. Jedyne, czemu można by się tutaj przyjrzeć z większą uwagą, no to jest karta, która pokazuje walkę, osiąganie sukcesów. I tu macie bardzo podobnie jak u wodnika wyszło. Tu jest jakby taka niemożność cieszenia się tym, co się osiągnęło. No człowiek to już jest taka skomplikowana istota, że najpierw za czymś goni, najpierw o czymś marzy, a kiedy to dostaje, to myśli sobie, to myśli sobie, że czegoś mu brakuje. Dlaczego go to nie cieszy? Przecież osiągnął to, co chciał. I u Was może być takie właśnie znudzenie, niedostrzeganie nowych możliwości dla siebie albo nieumiejętność cieszenia się tym, co już macie. To szczęście, którego szukacie tak naprawdę, możecie znaleźć tylko w swoim wnętrzu. Bo tu, na przykład w moim rozkładzie, jesteście otoczeni stabilizacją, macie stabilizację rodzinną, w sensie takiego poczucia bezpieczeństwa, że wiecie, że na rodzinę też można liczyć. Macie ogólnie pod każdym względem spokój, a mimo to, no właśnie, może tego spokoju jest trochę tutaj u Was i za dużo, co niektórym z Was może być trochę za dużo, ale wy tu nie jesteście zablokowani na sięganie po więcej. Problem polega na tym, żeby się umieć jeszcze cieszyć tym, co się osiągnęło. Docenić to coś. I to jest właściwie jedyna rzecz, która tutaj w tym rozkładzie no może jakoś tutaj psuć Wam nastroje, samopoczucie. I przechodzimy do kart na uczucia. Na sferę uczuć mamy tu, pojawia się osoba w Waszym życiu, ale Wy mówicie nie, ja nie mogę, sytuacja się nie rozwija, rada dla Was w karcie wieży. Co może być powodem? Oczywiście u kogoś mogą być uprzedzenia, czyli przychodzi osoba, która Wam nie odpowiada. Być może ktoś z Was dostanie propozycję romansu, spotykacie osobę, która jest gotowa do takiego romansu, ale Wy nie jesteście gotowi. Gdyby tak było, no to rada jest powiedzieć nie zdecydowanie, uciąć to i nie kontynuować. Druga opcja jest bardziej ogólna, czyli przychodzi do Was osoba, pojawia się w Waszym życiu ktoś, kto inaczej myśli, inaczej czuje, inaczej żyje. Być może jest tu kwestia uprzedzeń, być może czujecie, że nie rezonujecie z tą osobą, znajomość się nie rozwija, a gdyby się rozwijała, to nie kontynuować znajomości, co do których nie macie przekonania. Albo y, jeżeli są to znajomości takie, że wy wiecie, że nie pójdziecie krok dalej, ale chcielibyście mimo wszystko mieć kontakt z tą osobą, to też do niczego nie prowadzi. Może nawet to wywołać jakiegoś rodzaju frustrację w was. Bo trzymać kogoś tak w zanadrzu na wszelki wypadek, może kiedyś się zdecyduje na romans, może, może kiedyś, to może was dodatkowo frustrować. Do niczego to nie prowadzi, tak? Po prostu będzie lepiej zrobić z tym porządek i tą energię po prostu wpakować w coś innego, ukierunkować jakoś inaczej. I to jest tyle kart dla Was, tu nie ma co mówić. Życzę cudownego, wspaniałego miesiąca i pozdrawiam serdecznie. Witam wszystkie osoby spod znaku wagi. Zapraszam Was na karty na miesiąc czerwiec. Zaczniemy od takiej informacji ogólnej, a mianowicie mam takie wrażenie, że co niektóre osoby zapragną cofnąć wskazówki zegara w idealny punkt, kiedy czuliście się szczęśliwi, szczęśliwe, albo kiedy jakieś okoliczności były bardziej sprzyjające. Yy, może być też tak, że po prostu nadchodzi czas odpoczynku i będziecie mieć ochotę zatrzymać teraz ten czas, żeby za szybko nie płynął, bo jeżeli chodzi tutaj o walkę z różnymi sytuacjami, przeciwnościami losu, osiąganiem sukcesów, mamy kartę przeszłości. Dla niektórych z Was będzie to oznaczać, chcę spędzić więcej czasu ze swoimi dziećmi, dać im poczucie bezpieczeństwa, pocieszyć się wakacjami, bo przecież w czerwcu przyjdą wakacje. I to może być ważną kwestią i tu się może to pojawiać tak symbolicznie, niczym taka chęć zatrzymania czasu, ale i też chęć, żeby ten czas biegł właśnie swoim rytmem, czyli jest też i czas odpoczynku. Na przykład ci, którzy mają dzieci, to wiedzą, jaki to jest wielki trud przez cały długi rok szkolny wspierać dziecko, dopilnować wszystkiego, żeby wszystko grało, żeby dziecko było przygotowane, żeby się rozwijało. To jest ogromny, ogromny trud.
Więc te osoby, które mają dzieci, to będą wiedzieć, co, o czym, o jakim ja odpoczynku ja mówię. Jeżeli chodzi o kwestie pracy, finansów, komfort, to tu jest duża aktywność. Czyli nie widać, żebyście mieli leżeć i odpoczywać, chyba że byłby to odpoczynek bardzo aktywny. Czyli jedziemy w góry, wspinamy się, trzeba właśnie, albo trzeba dużo zorganizować spraw, żeby w ogóle odpocząć. Być może trzeba zrobić wiele rzeczy, zanim gdziekolwiek pojedziecie. Tak jak ja y, musiałam przygotowywać horoskopy do przodu, żeby gdzieś odpocząć, pojechać odpocząć, a po y, zrobieniu tego wszystkiego y, podwójnie, to czułam się tak wyczerpana, że ten odpoczynek już był takim, że ten odpoczynek no już nie był taki aktywny, powiedzmy. Macie kartę bronienia swoich racji, walki o swoje racje, potrzebę bycia asertywnym, powiedzenia nie, zrobienia czegoś po swojemu. Czyli widać duży ruch, dużo działania. Nie jest to taka prosta sprawa, to wszystko porzucić i odpoczywać. Może się zdarzyć, że albo będziecie opierać się na tym, co już dokonane zostało w przeszłości, czyli można powiedzieć, że tu jesteście w rozpędzie już bazując na tym, co było, co osiągnęliście. Ewentualnie w przypadku konfliktów może być to wyrzucanie komuś czegoś z przeszłości, na przykład przeszłych błędów, przeszłych niepowodzeń i tak dalej. Jeżeli chodzi natomiast o to, jak będziecie się wyrażać w tym miesiącu, mamy rycerza pucharów. Myślę, że ta energia bardzo pasuje do sposobu bycia wagi, dlatego że wagi zazwyczaj potrafią być przemiłe. Potrafią tak się zachować, że zjednują swoim sposobem bycia ludzi, mają swój urok osobisty, no którego chyba nie ma żaden inny znak, tylko waga. Ma w sobie tyle uroku osobistego, takiego przyciągającego innych ludzi. I tu widać Was właśnie od tej strony takiej emocjonalnej. Być może będziecie co niektórzy, co niektóre osoby rozkochiwać swoim sposobem bycia.
Chociaż jak widzę Wasze karty na miłość, no to nie wydaje mi się, żeby to poszło w tym kierunku. Ale wagi czasami robią to zupełnie nieświadomie. Mają taki sposób bycia, który podoba się innym i niektórzy odbierają to jako zachętę do romansu, do miłości, bo waga potrafi być taka właśnie romantyczna. W słowach, w zachowaniu. Jedynym minusem takim, jeżeli byśmy tu mieli szukać minusów tej energii, może być to, że czasami gdzieś jakichś emocji może być za dużo. No na przykład coś nie idzie dokładnie po waszej myśli i wy możecie troszeczkę mieć skłonność gdzieś do nadmuchiwania problemu, bo to przeżywacie, a osoby z boku was myślą sobie, ach, to nie jest aż powód, żeby tak się denerwować, żeby tak się emocjonować. Tyle kart ogólnych i przechodzimy do kart na miłość. Mamy tutaj obraz y, sytuacji, która nie rozwija się pomyślnie. Co moje karty wyłapują? Wyłapują znajomość, która przeradza się w jakiegoś rodzaju manipulację, zwłaszcza że na radę macie kartę wieży. Skończyć z tym, nie rozmawiać z tą osobą. Wieża to jest całkowite zerwanie kontaktu. To nie jest udawanie, że wszystko jest dobrze. To nie jest dawanie drugiej szansy. To jest takie zdecydowane nie i koniec. Gdzieś u kogoś to mogą być takie znajomości, których sobie po prostu nie życzycie. Tak zdecydowanie. Mamy tu z zewnątrz właściwie przyjemną energię, prawda? Przychodzi ktoś, kto powinien zrobić na nas wrażenie bardzo miłe, pozytywne. Ktoś, kto może mówić od serca, albo takie właśnie robić wrażenie. Z jakąś refleksją, być może z jakimś sentymentem, osoba uczuciowa, osoba budząca zaufanie. Z waszej strony jest tu nawet zaciekawienie. Jest tu jakieś zainteresowanie, jest tu jakaś wiadomość, ale idzie to w kierunku maga i no tą wieżę, jeżeli byśmy chcieli tak już pozytywnie, jakkolwiek pozytywnie ocenić, no to by było odkryj tą manipulację. Może tu być jakiegoś rodzaju taka sytuacja, że ktoś będzie nawet grał na waszych uczuciach. Tu może być gra emocjonalna prowadzona z wami.
I po prostu gdyby tak było, no to na radę ma, macie absolutnie nie dawać się y, takim osobom, takim sytuacjom, y, odsunąć to i tyle. A ja życzę wspaniałego, udanego miesiąca i pozdrawiam serdecznie. Witam wszystkie osoby spod znaku Wodnika i zapraszam Was na karty na miesiąc czerwiec. I zaczniemy od omawiania takiego ogólnego Waszego nastawienia do osiągania celów ogólnie w tym miesiącu. To jest dla mnie jakby punkt wyjścia w tym rozkładzie. Ta siódemka pucharów, którą widzicie, w każdym pucharze jest coś cennego. Każdy puchar obiecuje antidotum na jakieś problemy, cierpienia egzystencjonalne albo inne. Tu każdy puchar jest obietnicą lepszego życia. I wy w tym miesiącu staniecie właśnie przed tymi wszystkimi możliwościami i możecie analizować, w którą stronę pójść dalej, co mi to przyniesie. Jeżeli wybiorę jedną drogę, co tak naprawdę dostanę w zamian? Czy będę czuć się spełniony, spełniona, szczęśliwy, szczęśliwa? Czy to jest właśnie to, czego ja szukam? I mam takie odczucie, że wy tu nie zdecydujecie się podjąć jakąś konkretną walkę o cokolwiek. Dlatego, że uznacie, że to wszystko jest złudzeniem, że to wszystko jest iluzją. Siedem pucharów to jest coś takiego, że dzisiaj pragniemy czegoś, a jutro przestaje to mieć dla nas znaczenie. To jest chwilowa wizja, bardzo ulotna, bardzo niestała. Jest to czasami taka droga, która prowadzi donikąd. Czyli cokolwiek nie zrobisz, gdziekolwiek nie pójdziesz, na końcu okazuje się, że nie o to ci chodziło. Że w dalszym ciągu nie czujesz tego spełnienia i tego szczęścia. To jest energia na przykład tych wszystkich reklam telewizyjnych czy innych, które obiecują nam różne wspaniałości, jeżeli damy się porwać. Ale nie musi chodzić o produkty. Niektóre z nich są zresztą wspaniałe. W jakiś sposób musimy się dowiedzieć o tym, że one istnieją, więc te reklamy są też potrzebne.
Ale na przykład metody osiągania szczęścia. Dziś mamy całe mnóstwo różnych ścieżek duchowych, które są nam oferowane i proponowane. I nawet jeżeli chodziłoby o taką kwestię jak medytacja, to mamy przeróżne możliwości i każdy oferuje nam medytację, która ma uzdrowić nasze życie, ma uzdrowić nas. To mogą być sposoby na życie. Wy tu macie nawet taką kartę na ten miesiąc. Kartę, która zadaje Wam pytanie, w co wierzysz? W jakie energie wierzysz? Jakie poglądy dopuszczasz do siebie i jakie poglądy uznajesz za swoje własne? To jest ta Twoja ścieżka duchowa. I Wy tu jesteście w takim punkcie, że trzeba najpierw wybrać tą drogę, żeby pójść i o coś zawalczyć. Ale ja nie mam wrażenia, żebyście wy wybierali się w tą drogę. Jesteście tu pokazani w kartach bardzo stabilnych, w kartach regenerowania sił. Jest tu poczucie bezpieczeństwa, poczucie komfortu, stabilizacji. To jest tu karta słońca, czyli jest to czas regeneracji. Jest to również jasna sytuacja, czyli wiecie dokładnie, na czym stoicie. Ale ten komfort w tej karcie słońca, on w dużej mierze wynika z tego, co czujemy w środku. To jest to nasze własne samopoczucie. Bo wiadomo, że tego szczęścia nie odnajdzie się na zewnątrz i to szczęście nie jest zależne od ilości sukcesów, od ilości dokonań. Bo człowiek może dokonać bardzo wiele i w dalszym ciągu czuć się zagubionym, czuć się nieszczęśliwym. Czyli to prawdziwe szczęście tak naprawdę jest w człowieku. I myślę, że to będzie dobry miesiąc, żeby to sobie wszystko poukładać w głowie. Mam takie wrażenie, że wy nie będziecie tu iść po coś nowego, tylko bardziej jest tu zatrzymanie się, zregenerowanie siły. Tu macie też kartę mocy jako y, taki cel, który będzie Wam tu przyświecał. To jest właśnie odnalezienie mocy w sobie. To jest odnalezienie wewnętrznej mocy do tego, żeby dalej kroczyć jakąś tam wybraną ścieżką, ale bardziej chodzi o to, by zapanować tutaj nad swoim życiem. Jest tu też pokazane, że w tym miesiącu może dojść do jakiegoś rodzaju zmiany w was samych, zmiany waszej osobowości, zmiany spojrzenia na sytuację, bo wy tu wychodzicie z asem monet. To jest coś, coś nowego. Każdy as jest zalążkiem czegoś nowego i niesiecie to w świat. Denary symbolizują to, co jest bardzo bliskie natury. To, co jest naturalne. To jest przyroda, to jest bycie w tej przyrodzie w harmonii, czyli również bycie samym sobą, przywracanie równowagi. I myślę, że tu, w tym miesiącu, dopiero jak wy się zregenerujecie, jak wy odnajdziecie w sobie to wszystko, czego nie można znaleźć na zewnątrz tak naprawdę, dopiero wtedy tu podejmiecie jakąś decyzję i z czymś wychodzicie na zewnątrz. I przechodzimy do kart na uczucia, na miłość. W kartach na miłość macie pokazane, że w tym miesiącu ktoś może przybyć do Was. Mamy kartę Rydwanu, która pokazuje osobę, yy, sytuację uczuciową. Czyli ktoś przybywa, być może ktoś się nie odzywał do Was albo wyjechał i nagle powraca. Widać tu bardzo duże zaangażowanie. Ktoś chce, być może zechce rozwijać z Wami znajomość, powracać do tej znajomości. Ktoś może chcieć tutaj odnaleźć z Wami wspólny kierunek. Ale wygląda na to, że przybywa za późno. Koło fortuny. Odwidziało mi się. Dzisiaj widzę to inaczej. Za późno. Nie wykorzystałeś swojej szansy. No niestety mamy czwórkę pucharów, czyli nic z tego nie będzie, bo, bo ja na przykład już przestałem, czy przestałam wierzyć, że to ma sens, że to dokądś prowadzi. Nie chce mi się.
Było, minęło. Tak to odbieram w Waszym przypadku. Ale mimo wszystko na radę macie, by troszeczkę dać się ponieść jakiejś przygodzie, wzbudzić w sobie trochę entuzjazmu, pozwolić sobie przynajmniej na to, co sprawia Wam radość. Może tu wcale nie chodzi o jakąś nową propozycję związku, relacji. Być może ktoś zaproponuje Wam jakąś wycieczkę, w końcu czerwiec. Może będziemy mieć lepszą pogodę. Więc jeżeli by pojawiła się jakaś taka okazja i ktoś by powiedział, pojedźmy razem w góry na przykład, zróbmy coś, mam nowy pomysł, to warto wchodzić we wszelkie te pomysły, które ostatecznie mogą wnieść więcej entuzjazmu, więcej emocji, więcej uczuć. Tu nie jest konieczna i potrzebna już tylko medytacja i regeneracja rozumiana jako leżę na słońcu i się regeneruję, tylko właśnie więcej ruchu, więcej aktywności. Postać na tej karcie jest właściwie szczęśliwa, zadowolona z życia i porywa swoim entuzjazmem, zaraża swoim entuzjazmem. Czyli jeżeli ktoś z takim entuzjazmem się pojawi, to pozwólcie się zarazić tą energią i spróbować troszeczkę wzbudzić w sobie więcej tej pasji, bo ta pasja też jest Wam potrzebna jak taki zastrzyk energetyczny na ten miesiąc. Tyle kart dla Was. Życzę cudownego, wspaniałego miesiąca i pozdrawiam.